And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Słodki Flirt New Gen, nowa generacja. I lecimy z eventem świątecznym. Już na pierwszym losowaniu wygrałam randkę z Devonem, więc to właśnie od niego zaczniemy tą miniserię. Mam szczerze nadzieję, że do końca eventu uda mi się wszystkie randki wylosować, bo chciałabym wam je nagrać. Przejdźmy już do odcinka i randki z Devonem. Święty Mikołaju, jakiś problem? Odpowiedział uśmiechem. Devon nalegał, abyśmy wszyscy zwracali się do świętego Mikołaja jako do... Cóż, jak do prawdziwego świętego Mikołaja. W razie gdyby jakieś dziecko przychodziło obok nas. Parada zwierząt jest w niebezpieczeństwie. O nie! Urocze zwierzęta roboty? Dokładnie. Króliki śnieżne, renifery, niedźwiedź. Dzieci będą strasznie zawiedzione. Co się stało? Pożarł je robot drapieżnik? Święty Mikołaj przez chwilę przyglądał się Tomasowi. Nie, osoba, która miała poprowadzić paradę, nie mogła przybyć. Dziś rano próbował naprawić u siebie jedną z animatronik i najwyraźniej się zranił. Od razu was uspokoję, to nic poważnego. Ale wcześniej zadzwonił, aby powiedzieć, że nie będzie mógł poprowadzić zwierząt. Nie możemy anulować parady. Pan nie mógłby jej poprowadzić? Zazwyczaj święty Mikołaj siedzi na saniach. Zdecydowanie jego miejsce jest przy worku, aby rozdawać prezenty. Nie ma nikogo innego, kto mógłby go zastąpić? Nie, no chyba, że ktoś z was mógłby się tym zająć? Należy jedynie poprowadzić zwierzęta. Nie jest to szczególnie skomplikowane. Devon, w pewnym sensie to ty jesteś naszym przywódcą. Powinieneś być w stanie sobie z tym poradzić? Devon przez chwilę się wahał. Możesz poprosić, aby ktoś zrobił to razem z tobą. Na plecach niedźwiedzia jest miejsce dla dwóch osób. Devon uniósł brwi z lekkim niepokojem. Na plecach niedźwiedzia? Tak, wezmę kogoś ze sobą. Ej, co ma jedno wspólnego, że to jest niedźwiedź, to on chce wziąć drugą osobę, żeby nie być sam ze żartem, tak? Okej. Lilian, zechcesz poprowadzić ze mną paradę? Pewnie. Nigdy nie wsiadałam na niedźwiedzia. Aha, super, że my się jeszcze z tego cieszymy. W ogóle zero obaw, nie? Że nas coś leży. Wiadomo, szczęściara. Wszyscy będziecie mieli czas się przejechać po paradzie, jeśli zechcecie. Elenda i Amanda szeroko się uśmiechnęły zadowolone.
Czy w międzyczasie może nam pan wyjaśnić, na czym dokładnie polega prowadzenie parady? Tak, oczywiście. I dziękuję. To nic takiego. Nie pozwolimy, by dzieci miały daremną nadzieję. Święty Mikołaj przytaknął, życzliwie się uśmiechając. Chodźcie ze mną, wszystko wam pokażę. Machając do pozostałych, poszliśmy za nim do miejsca, gdzie czekały na nas animatroniki. Grzecznie stały w rzędzie, gotowe na paradę. Zwierzęta odwróciły głowę w naszą stronę, gdy tylko weszliśmy. To niesamowite, są tak realistyczne. Aha, dobra, czyli jednak to są serio. Nie skumałam trochę z tymi animatronikami. Jakoś to słowo do mnie nie trafiło, ale aha, roboty zwierzęta w ten sposób. Okej. To faktycznie nie ma się o czym martwić, że nas zeżre jakiś niedźwiedź. Prawda? Naprawdę wykonał kawał dobrej roboty. I są inteligentne. Co pan ma na myśli? Nie są zdalnie sterowane ani nic z tych rzeczy. Wystarczy ujeżdżać niedźwiedzia i wszystkie inne podążają za nim. I zmieniają swoje reakcje i podejście w zależności od tego, co je otacza. To prawdziwe technologiczne cuda. Podeszłam do renifera, by pogłaskać go po szyi. Zareagował na mój ruch, odwracając głowę, by wystawić szyję w moim kierunku. Rzeczywiście, to robi wrażenie. Jest pan pewien, że nie są prawdziwe? Tak, jestem pewien. Widziałem je bez futra. Więc jazda na niedźwiedziu jest bezpieczna? Tak, jest całkowicie bezpieczna. Ale nie widzę żadnych wodzy, żeby go kontrolować. Odbywa się to za pomocą nóg, więc będziecie potrzebować małego szkolenia. Kto z was chce poprowadzić? Cóż, jak chcesz, Lilian? Chcesz prowadzić? Nie, zostawię ci tę przyjemność. W końcu to ty jesteś przywódcą. I będę mogła się go chwycić, gdyby za bardzo trzęsło. Albo po prostu na wszelki wypadek. Zgoda, nie ma problemu. Jestem pewien, że sobie poradzę. Świetnie. W takim razie zrobię ci mały trening, Devon. W międzyczasie, Lilian, spójrz, który kostium mógłby przypaść ci do gustu. Musimy się przebierać? Oczywiście, przecież nie weźmiecie udziału w paradzie w takich strojach. Co jest nie tak z naszymi strojami? Nic specjalnego. I właśnie w tym tkwi problem. Chcę powiedzieć, że musicie się przebrać. Nie będziecie uczestniczyć w paradzie w miejskim stroju. Potrzebujecie kostiumu odpowiedniego przebrania. Tak, to ma sens. Spójrzcie tam, czy coś wam odpowiada. Wskazał na wielką skrzynię, która stała na uboczu.
Udałam się tam, podczas gdy Devon podążał za Mikołajem w kierunku niedźwiedzia. Ostrożnie otworzyłam skrzynię nieco podekscytowana. Spójrzmy, co się kryje w kufrze świętego Mikołaja. Najwyraźniej cała masa kostiumów. A jestem ciekawa, czy będę miała wybór, czy od razu mi dadzą strój do kupienia. A więc, co my tu mamy? Przez kilka minut szperałam w skrzyni. To mogłoby mi pasować. O, i świetnie widziałabym w tym Devona. Ładny strój. Poszukiwacza przygód? Strój trapera? O Jezus, to są wybory! Ja sprawdziłam, że tutaj nie ma żadnych wyborów do wykonania, więc nieważne co wybierzemy, to raczej powinniśmy dostać ilustrację. Będzie wyglądać świetnie z tym na plecach. I będę się mogła trzymać jego pasa. Devon, chyba znalazłam. Odwróciłam się i zobaczyłam Devona siedzącego na ogromnym niedźwiedziu polarnym. Wyglądał, jakby robił z nim co zechce. Świetnie sobie radzisz. <laughs> Właściwie to nie jest tak skomplikowane. Tak jak mówiłem. I miał pan rację. Devon poprowadził niedźwiedzia w moją stronę. <laughs> Jaka animacja, nie mogę. Z bliska robił jeszcze większe wrażenie. Co dla mnie znalazłaś? Dumnie pokazałam mu kostium. Wyrafinowane przebranie północnego poszukiwacza przygód. Doskonale. Będzie świetnie pasować do mojego niedźwiedzia. Dla siebie też coś znalazłaś? Spójrz, jakie to piękne! Rzeczywiście, jestem pewien, że będzie ci świetnie pasować. Wspaniale, idźcie się przebrać. Parada zaczyna się za 10 minut. Możecie to zrobić w tych kabinach. Posłuchaliśmy go i poszliśmy się przebrać. Uuuu! Wychodząc z kabiny, przyjrzałam się Devonowi. Miałam rację, idealnie ci pasuje. Dziękuję, ty też się dobrze prezentujesz. Domyślam się, że jesteś z kimś w rodzaju dziadka do orzechów? W każdym razie bardzo ci to pasuje. Święty Mikołaj głośno odchrząknął. <clears throat> Oboje bardzo dobrze się prezentujecie. A teraz wskakujcie na niedźwiedzia. Devon wspiął się na zwierzę i wyciągnął rękę, by pomóc mi wejść. Chwyciłam ją i usiadłam za nim. Ziemia była daleko. Mam nadzieję, że niedźwiedź nie będzie się zbytnio rzucał. Nie wahaj się mnie chwycić. Poprowadził moje dłonie w kierunku swojego pasa. Nie trzeba było mi powtarzać dwa razy, abym objęła go w talii. Devon lekko odwrócił się w moją stronę. Zauważyłam uśmiech na jego twarzy. Święty Mikołaj wsiadł na swoje sanie. Myślałam szczerze, że zaraz powie, że on wsiadł z nimi, nie w trójkę jadą. O Boże. Doskonale. Gdy rozbrzmi muzyka, otworzy się niebieska kurtyna. I będziecie musieli już tylko poprowadzić niedźwiedzia. Zgoda. Jestem gotowy. A ja trzymam się Devona. Święty Mikołaj zaśmiał się serdecznie. Ho, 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 ho.
Chwilę później rozbrzmiała muzyka. Kurtyna zaczęła się otwierać. Poczułam, jak Devon ruszył nogą. I niedźwiedź zaczął się poruszać. Powstrzymałam mały okrzyk zaskoczenia i mocniej chwyciłam się Devona. Gdy tylko przekroczyliśmy kurtynę, tłum zaczął klaskać. Spojrzałam za siebie, aby sprawdzić, czy pozostałe zwierzęta szły za nami. Rzeczywiście, tak jak powiedział święty Mikołaj, cały tłum szedł za nami, kręcąc głowami. To było naprawdę urocze. Razem z Devonem machaliśmy dzieciom i ich rodzicom, maszerując powoli. Niedźwiedź podniósł głowę, jakby chciał się przywitać z tłumem. Przez chwilę miałam wrażenie, że tracę równowagę. Devon poczuł to. Wziął mnie za rękę i zbliżył ją do swojej talii, zapraszając mnie, żebym go objęła. Jak? Trzymasz się? <laughs> Tak, ale nieźle nami trzęsie. Szeroko się do mnie uśmiechnął, nie puszczając mojej ręki. O, jest ilustracja, ojej! Ładna jest, bardzo mi się podoba. No, bardzo mi się podoba. W sensie nie jest to moja ulubiona ilustracja z tego eventu, ale jest dosyć spoko. Właśnie na początku, jak ją zobaczyłam, to nie do końca wiedziałam właśnie, czemu oni wszyscy... Na początku, jak ją zobaczyłam, totalnie nie wiedziałam, czemu oni siedzą na niedźwiedziu. Ale teraz jak przeczytałam, to spoko i podoba mi się. I ta randka, i ilustracja. Bardzo ładna. Ale dajcie mi znać w komentarzach, jak wam się podoba. Jak byście ją ocenili w skali od 1 do 5. Czy jest fajna, czy taka nie za bardzo wam się podoba. Kiedy święty Mikołaj w końcu pojawił się na swoich saniach, brawa stały się jeszcze głośniejsze. Obeszliśmy galerię dwa razy, machając do wszystkich i uśmiechając się od ucha do ucha. Po około 20 minutach wróciliśmy do wejścia galerii. Zwierzęta posłusznie usadowiły się z powrotem na swoich miejscach. Devon pomógł mi zejść i dołączył do mnie na ziemi, podczas gdy Mikołaj zbliżył się do nas. A więc, podobało wam się? Bardzo. Dobrze pan zrobił, że poprosił pan nas o pomoc. Naprawdę szkoda byłoby to przegapić. Zgadzamy się. A ty, Devon, co o tym myślisz? Devon przestał na chwilę głaskać niedźwiedzia po głowie. Uważam, że to było absolutnie urocze. Nieczęsto mam okazję spędzać czas ze zwierzętami. Nawet jeśli te są sztuczne, są tak dobrze zrobione. Święty Mikołaj przytaknął, uśmiechając się. Devon, lubisz zwierzęta? Tak, gdy byłem mały, chciałem być weterynarzem. Cóż, wydaje mi się, że wszystkie dzieci chciały pracować ze zwierzętami. Ale ja myślałem o tym na poważnie. Zanim poszedłem do liceum, to był mój prawdziwy projekt. Cóż, gdy podrosłem, poszedłem w innym kierunku i wcale tego nie żałuję. Ale ta mała parada przywołała wspaniałe wspomnienia. Cieszę się, że to słyszę. Jeszcze raz dziękuję, że zgodziliście się mi pomóc. Pozwolę wam wrócić do waszych zajęć. Ja muszę wrócić na stanowisko fonograficzne. Fotograficzne.
Oczywiście, bardzo dziękujemy. Do zobaczenia. Święty Mikołaj oddalił się, zostawiając nas samych. Prawie że nieświadomie Devon dalej głaskał niedźwiedzia. Naprawdę stał się twoim nowym przyjacielem. Devon obdarzył mnie małym, nieco enigmatycznym uśmiechem. Właściwie to dlatego nie chciałem być jedynie weterynarzem. Chciałem opiekować się dzikimi zwierzętami. Kiedy byłem naprawdę mały, marzyłem o tym, by móc się nimi opiekować, zrozumiecie? A nawet zaprzyjaźnić się z nimi do tego stopnia, by móc ujeżdżać lwa czy niedźwiedzia. Albo nawet wilka. Byłem kompletnie nakręcony. Naprawdę? Więc zrealizowałeś dzisiaj swoje marzenie z dzieciństwa. Tak. Nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy, ale chyba rzeczywiście tak jest. Na jego twarzy pojawił się wielki dziecięcy uśmiech. Myślałam, że rumieniec. Pochyliłam się, aby do niego szepnąć. Myślisz, że święty Mikołaj to wiedział? Nie za bardzo wiem skąd. Nawet ja o tym zapomniałem. No chyba, że... Devon uniósł brew. Co? Co masz na myśli? To mógł być prawdziwy święty Mikołaj. Wie wszystko o wszystkich dzieciach. Ty wiesz, że święty Mikołaj z galerii handlowej nie jest prawdziwy? Gdybym była prawdziwym Mikołajem, skorzystałabym z okazji zachować dyskrecję. Jedynie zajrzeć, żeby się przywitać i zrealizować marzenia dużych dzieci. Devon wybuchnął śmiechem i ja również. Ale teraz miałam wątpliwości. O, to tyle tak się to zakończyło na moich wątpliwościach. Ja tak kliknęłam ten dialog, nie spodziewając się, że to się zakończy, tak szczerze. I jeszcze wyrzuciło nas na świąteczną ofertę, o panie. No dobra, w takim razie zakończyliśmy randkę z Devonem. O, czekajcie, a mogę gdzieś tutaj w nagrodach on jest? Mogłabym, tutaj widziałam sobie leciał. O, tak, zakończyliśmy. A co to jest to? O, zagraj ponownie odcinek. Nie, nie chcę zagrać. Ale fajnie, że jest taka opcja w takim razie. Przeszliśmy odcineczek z Devonem. Nie ukrywam, że do końca kupuje mnie ten klimat parady. W sensie parada zwierząt robotów w galerii z okazji tego, że są święta, nie do końca jest randką, jaką liczyłam w Słodkim Flircie. Nie wiem nawet, co mi się nie podoba. Chyba nie było to jakieś straszne w dialogach, ilustracja też była ładna, ale wydaje mi się, że pomysł mi troszeczkę nie pasuje. No, że to jest w galerii handlowej, to spoko, bo wiem, że tutaj nasza ekipa miała w tym jakiś udział. No ale to jest parada robotów, zwierząt i my ich ujeżdżamy, no to nie do końca me gusta. Ale sama ilustracja bardzo ładna. O, jeszcze jaka duża.
Więc chyba po prostu klimat tej galerii handlowej, tych robotów mi nie do końca pasuje, to nie do końca jest to. Ale było przyzwoicie, o tak bym to określiła. Było przyzwoicie, ale nie do końca jest to idealna randka świąteczna, jaką bym chciała mieć. <laughs> Może tak. Więc co, to by było na tyle w tym odcineczku. Dajcie mi znać, jak wy oceniacie tą randkę. Czy była fajna, czy wam się podobał ten klimat, czy nie do końca, tak jak ja, macie może mieszane uczucia. Czy jesteście kompletnie zakochani, albo może totalnie wam się nie podoba. Z chęcią usłyszę waszą opinię w komentarzach. I widzimy się być może w następnych odcineczkach również ze Słodkiego Flirtu, ale na randce już z kimś innym. Będę wam wdzięczna właśnie za lajki, komentarze i subskrypcje i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!